Pamiętacie, to tak kiedyś zgłaszałem. Tam widzicie taki, taką plamę. To ciemne to jest, to nie jest grzyb, tylko to jest cień padający od, od zasłonek. Bo z tamtej strony też jest, widzicie? Ale ta plama tam taka, nie? I zgłaszałem to, zgłaszałem to do administracji. Bo te pęknięcia, co się pojawiły, to wszystko po trzęsieniu ziemi, nie? To już wam kiedyś, kiedyś pokazywałem, jak zatrzęsła się ziemia, zatrzęsła się ziemia, to i ściana pękła, nie? <laughs> No a teraz, a teraz wam coś pokażę. Nie mam czasu nawet sobie iść na, na kosza. Widzicie? Widzicie chłopaków? To było parę, e, parę, chyba ze trzy tygodnie po. Chłopaki tutaj białkują. Chłopaki tutaj białkują i zalepiają dziury. <laughs> Może się uda. Może się uda, że pozalepiają te dziury i, i tak, chłopaki tam na budowie są, siedzą, siedzi się. Ładny dzień. Pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie.
Tutaj możemy zobaczyć, mamy świeżo cięte, świeżo cięte liście. Nie wiem dokładnie, jak to się nazywa, oni na wszystko mówią sayur. I to, i to, i to zielsko się je i oni tutaj robią z tego, z tego taką sałatkę. Przychodzi pan, ma to w workach popakowane. W workach jest popakowane i przynosi do sklepu ci albo w wiązkach możesz sobie kupić. Bardzo, bardzo popularne, bardzo popularne jest tutaj to. Widzicie, kot, kot bez ogona, nie? Bo tutaj koty, ogólnie koty nie mają ogonów w Indonezji, a ja muszę się jakoś przedrzeć tam na drugą stronę. To nie jest łatwym zadaniem. A kulitas pan tutaj wozi skórę, pieczoną skórę z woła. Sąsiedzi się wyprowadzają. Sąsiadka się wyprowadza, czyli już nie będzie tutaj pożyczek. Udzielała pożyczek. Biurko jej zabrali. Komputer jej zabrali, biurko jej zabrali, także wszystko się z tej ulicy wyprowadza. Wszystko z tej ulicy się wyprowadza i nie wiem, czy ja też się nie wyprowadzę z tej ulicy, bo po prostu wszystkie biznesy, zobaczcie, biznesy są pozamykane, wszystko jest pozamykane. Ludzi, ludzi jeździ setki, tysiące ludzi, zobaczcie jakie auto. Ale nikt się nie zatr-, nikt się nie zatrzymuje, także myślę, że za dwa miesiące zamykam ten biznes. Właśnie się dowiedziałem, że te komputery to ludzie zastawiali, biorąc tutaj jakieś pożyczki. A sklep się ten tutaj, a ten pożyczkowy sklep się tutaj zamyka, dlatego że nie ma klientów. Teraz się tak dowiedziałem. Także wszystko się zgadza. Tu jest ulica ruchliwa, ale nie ma, nie ma, nie żyje ta ulica. Nie ma klientów, po prostu ta, ta ulica nie żyje i obojętnie, nie wiem, co byś tutaj zrobił, to ta ulica nie żyje tak, jakby miała, nie funkcjonuje po prostu tak, jakby miała funkcjonować. Ale ładne słoneczko, można się poopalać trochę. A ja tak czekam, czekam, żeby pierogi sprzedawać, ale nie ma, nie ma nikogo, nie ma, nie ma ludzi, nie ma klientów, także trzeba będzie się zbierać do domu i robić jakieś filmiki, cośkolwiek, cośkolwiek robić, żeby po prostu się nie zanudzić na śmierć. Sąsiedzi się wyprowadzili. Zobaczcie, jakie to było wielkie. Sąsiedzi się wyprowadzili. Tam ktoś tam jest, to jeszcze tam przechodzi dalej aż. Jakie to wielkie było? Takie duże. Ciekawe, ile za to bulili. Ja mam taki mały garażyk, a to normalnie takie wielkie. Hello, you okay then? Oh, it's a big.
Finish, done. O, to zobaczcie, jakie to jest wielkie. Tu takie coś wielkie. Idę.
Mari motor.
Pełno śmieci zostało, no, ale tutaj to takie wielkie to całe. Tutaj nie widzicie.
Motor.
No to normalnie, to normalnie można było mieszkać. O, to jest mieszkanie. Zobaczcie, jakie to olbrzymie jest. Od frontu masz, od frontu masz ten, a tutaj masz wejście. A tutaj masz wyjście. A to olbrzymia chata. To jest masywnie olbrzymia chata. Ten tutaj co to było? Na kibel to wiadomo jaki, ale tutaj nikt o to oczywiście nie dbał. Ciemno jest, nie wiem, czy coś zobaczycie, nie? Tutaj jest pokój. Patrzymy, gdzie ten pokój wychodzi. Ten pokój wychodzi na mój parking. To czyli to była jedna wielka chata i, i tu się ludzie wyprowadzili. Zobaczcie. Tutaj były te komarki, tutaj sprzedawali. Tutaj sprzedawali te komarki. Jest jedna, jedna wielka, wielka chata.
I live here.
Z dwoma, z dwoma łazinkami.
Saya tinggal di sini dulu lima tahun. Saya tinggal, saya tidur di sini.
Lima tahun. Na pięć miesięcy tutaj byli.
Sama istri, anak-anak sini.
Hmm. Pięć miesięcy tutaj siedzieli. I ten, tutaj jest wyjście na, wyjście jest tutaj na mój, na to co. To czyli ten mały przybytek to ja wynajmuję. O, tutaj wynajmował to. To czyli to moje, to bo to jest właściciel, to jest właściciel tego wszystkiego przybytku. To jest właściciel tego przybytku. No tylko ciemna strasznie chata, nie? Okej, makasih. See you, bye, bye. Trochę ciemno było, nie wiem, czy widzieliście, ale nie zapalałem światła. A tu przez ścianę jest, a tu przez ścianę to wam pokażę. To jest, wiem, że du- dużo nie widzieliście, ale to jest bardzo przestronne miejsce. A tu przez ścianę sąsiad ma tutaj jedzenie, nie? No, a ja mam tutaj. Patrzcie, jaką maszynkę sobie gościu tutaj zrobił na, na wzór starej maszyny. Albo po prostu jest stara. Vespa. Vespa to jest jaka, jakiej produkcji Vespa? Amerykańskiej czy...
Ojej, ale ważka mnie, ważka mnie zaatakowiła. Chłopaki tam siedzą, robią sobie rejestrację, a ja sobie to patrzam sobie na tego motorka. Są tutaj goście, oni robią sobie, jak tu, o, jak ten narożnik ładnie posprzątali, aż niemożliwe. Zobaczcie, co się podziało. Gdzie to zapisać. Kiedy oni tu byli? O szóstej rano chyba posprzątali, ale tego w środku tego dziadostwa nie posprzątali. Klientów nie widać, jak, jak widać, klientów nie widać. Zobaczcie, sto tysięcy ludzi przejeżdża, a ja nie mam klientów. Czyli do dupy jestem ee, sprzedawca, nie? Czekam, czekam tutaj na, na reklamę i nie mogę się doczekać, bo tam ktoś się pochorował, kogoś nie ma. Także dupa, dupa w krzakach. Taksówka elektryczna, bardzo fajnie. Taksówka nieelektryczna, też fajnie. Czekam. Zwiedził mnie pająk skakun. Szuka mufy. Szuka sobie jakiej mufy, co by tu. Ej, gdzie on mi tak uciekł? O, widzicie? Teraz będzie sobie tutaj siedział i będzie czekał na mufę. Przyjdzie mufa, usiądzie gdzieś mufa, to on na nią skoczy. Ale tam możecie ujrzeć, ale tam jakiś, jakiś ślad na pewno zostawi na skórze. A ja się go nie boję. Ja się boję tylko większych, większych stworów ode mnie. Konia. Boję się konia, boję się krowy. Znaczy boję się, no nie ufam większym, większym stworom niż ja. Patrzcie, Starlink. Chcecie kupić Starlinka? <laughs> Ludzie mają różne pomysły, nie? Dobra, udaje się tro, trochę, udaje się na jakieś zakupy, bo mam pusto w lodówce. O, nie wiem, na co oni trąbią, jak wiedzą, że nie przejadą. Jedźcie do mnie na pierogi. Ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi. Dobra, idę sobie kupić coś, idę sobie kupić buraki do kiszenia. Nie chce mi się siedzieć w tym sklepiku, tam i tak się nic nie dzieje. Baneru mi nie dowieźli, bo coś tam się podziało. Przeduje, spróbujemy się przedostać. Patrzymy, co się podziało na osiedlu, bo jakieś chmury się zbliżają. Dzisiaj wiaterku nie ma, ale jest przyjemnie. Nie jest taki upał, jak, jakby miał być. Wszystko rośnie, rośnie. No, także widzicie, taki zrobienie tutaj jak takiego biznesu, to nie mam pojęcia, co by trzeba było robić. Po prostu trzeba to zamknąć, żeby już, żeby już nie tracić, nie tracić kasy. Bo dokładać do biznesu to, to nie jest żaden interes.
A tutaj się nic nie dzieje ciekawego, może jutro się coś podzieje. Na kawie, na kawie tutaj w tym to zawsze ktoś siedzi. Ale u mnie jest kawa i tylko od czasu do czasu. Tam jak widzieliście, pokazywałem wam sąsiada. Zobaczcie, jakie ładne kwiatuszki. Sąsiad niezadowolony. Sąsiad niezadowolony, bo dwóch klientów stracił. Teraz jeszcze ja powiedziałem, że nie przedłużam umowy. Także sąsiad, sąsiad jest, nie jest zbyt skory do rozmowy. Powiedział, że za grosze mi wynajmie na pięć miesięcy. No, ale o, pędzimy sobie w piwnicy. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt za buraki. A muzyka jest taka, a ile za czereśnie? czterdzieści dwa obniżyli, ale czereśnienki ładne, nie? Jakby się zjadło takie świeże czereśnienki. Oj, sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści tysięcy za, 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 za ile to jest? Za dwieście, za trzysta gram, sto trzydzieści tysięcy. A truskaweczki? sto dziewięć tysięcy. Co? Ja nie mogę, ale masakra. To są jakieś albo koreańskie, albo japońskie. Niesamowita sprawa. Wejdźmy w koło i zobaczymy, co tam się dzieje na tym. Ale się pozasłaniali. Co przechodzę tu z kamerą, to, to więcej tych jest. Więcej płotu narobione. No. Widzicie? Chciałem wam pokazać, jak to robią dla dzieci ten, ale... O, tak wygląda. Coś tam murują. A, tu chłopaki się bawią. Będą przepychali rury. Tutaj malują, tam przepychają rury. Cały czas tu się coś dzieje. Nam przejechał samochód. Widzicie, jakie, jakie wielkie te do przepychania, przepychania rur. Dobra, ja się odpycham do domku. Do domu się odpycham. Idę składać filmiki. Nic się ciekawego nie dzieje. W sklepiku się nic nie dzieje. Idę kisić burasy. Pozdrawiam was serdecznie i chyba że się coś ciekawego podzieje, to oczywiście wam nagram, ale jak na razie. Dzisiaj o ósmej już byłem, po ósmej już byłem dzisiaj na siłowni. Pochodziłem sobie przez godzinę. Także zdarzyło mi się, znaczy ja już nie śpię o tej porze, tak o szóstej już nie śpię. A tutaj jest ten gościu, co tutaj biega, to on, on codziennie biega tutaj w koło, w koło W koło osiedla ten gościu biega. Jest jeszcze jeden taki, co chodzi w koło osiedla. A my udajemy się w moją aleję wiatrów. Pokażę wam jeszcze taką, nie wiem czy ciekawostkę, ale dostałem taki corned beef. Fresh corned beef homemade. To jest bez jakichś tam, bez jakichś tam konserwantów. Jest przepis oczywiście. Beef, fat, water, natural seasoning, salt and pepper. Czyli nie ma żadnych konserwantów. I pewnego dnia zrobię wam filmik, zrobimy filmik sobie z tego, z tego, jak on wygląda, jak się zachowuje i jaki ma, najważniejsze zawsze jest, jaki, jakie mięso ma, jaki kolor ma mięso, które jest bez konserwantów. I zobaczymy, czy faktycznie, jak myślicie, jaki kolor ma mięso bez konserwantów? Oczywiście, że napiszcie w komentarzu, jak ktoś wie, jakie, jak wygląda mięso bez konserwantów, jaki kolor ma mięso bez siary i mięso bez e, fosforanów. A tymczasem Borem Lasem, do zobaczenia wkrótce. Jak będę sobie to gotował, to oczywiście nagram z tego filmik i wtedy dowiecie się, jakie, dowiemy się, jakie, um, jaki kolor mięsa, jaki kolor mięsa będzie tutaj właśnie w tym corned beef. A co to jest corned beef? Wołowe mielone mięso, tak jak było wołowe mięso, tłuszcz, tłuszcz, fat, woda, pieprz, sól. I to wszystko zmielone. Przyprawione wołowe mięso. Pozdrawiam. Ja tu składam, składam dla Was filmiki, robię sobie, robię sobie miniaturki, a tutaj sobie gotuję ziemniaki, ziemniaki, buraki, a te buraki, wiecie co, zakisiłem z goździkami. Czosnek, goździki, kardamon, pieprz, liść laurowy i zakisiłem je z goździkami. Obadamy, obadamy jaki będzie miał goździko, goździkowy, goździkowy posmak. Tutaj sobie czekam tam z jeden, dwa dni, bo to ciągle jeszcze buraki można, można tutaj w tych temperaturach ze dwa dni potrzymać na zewnątrz, żeby, żeby puściły wodę i ta woda się wylała. Później trzeba schować do lodówki. Pamiętajcie, że ogórki od razu chowam do lodówki. Jeden dzień tylko trzymamy na zewnątrz i od razu, żeby ten proces się zaczął gnicia, a później chowam do lodówki. Buraki dzisiaj będą z kurczakiem, a buraki te to będą dopiero za dwa tygodnie, tak myślę.